Wtorek, siedemnasty dzień grudnia, Barbara Kasińska, zapraszam na Telefakty. Konkurs Cztery żywioły, cztery wymiary rozstrzygnięty.
Rzeczywiście było troszkę prac jak gdyby odstających, ale pełnych entuzjazmu i też żeśmy to doceniali.
Więcej osób skorzysta z usług opiekuńczych.
Dotychczas gmina Ćmielów zapewniała taką opiekę specjalistyczną dla czterdziestu czterech podopiecznych.
Pięściarze K S Z O najlepsi w okręgu.
Trzeba będzie czekać na okazję, żeby wyprowadzić serię doprowadzającą do liczenia.
Strażacy ostatniej nocy w całej Polsce odebrali trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć zgłoszeń w związku z silnym wiatrem. Najwięcej interwencji odnotowano w województwie mazowieckim. W powiecie ostrowieckim na szczęście odnotowano tylko kilka przypadków połamanych drzew.
W związku z silnym wiatrem, który tutaj przeszedł nad terenem powiatu ostrowieckiego, do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowcu Świętokrzyskim wpłynęło łącznie trzy zgłoszenia dotyczące powalonych drzew na jezdnię. Zdarzenia miały miejsce w miejscowościach Nietolisko Małe, Mirkowice oraz w Kunowie. W działaniach łącznie brało udział pięć zastępów Straży Pożarnej, dwudziestu ratowników.
W zdarzeniach tych na szczęście nikt nie ucierpiał. Według ostrzeżeń Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej silny wiatr będzie nam towarzyszył do końca tygodnia. Święta coraz bliżej, na przygotowania pozostało już niewiele czasu. Wielu z nas zastanawia się pewnie nad kupnem choinki. Jakie drzewko wybrać, aby zachowało jak najdłużej świeżość? O tym w materiale. Choinka to obowiązkowy element świąt, którego nie może zabraknąć w polskich domach. Tradycyjnie dekorowana nie tylko stanowi wyjątkową ozdobę domu lub mieszkania, ale również buduje świąteczną atmosferę, a żywa dodatkowo gwarantuje piękny zapach w całym pomieszczeniu. Wybór odpowiedniej choinki to nie lada wyzwanie. Na co zwrócić uwagę?
Najlepiej taką choinkę gdzieś nie wnosić bezpośrednio do y, ciepłego jakiegoś pomieszczenia, czy do domu, czy tego. Zostawić ją nawet na dworzu. Niech ona sobie stoi na powietrzu, na tego. Jeżeli już się decydujemy, że będzie w pomieszczeniu, a jeszcze nie mamy ją zamiaru ubierać, najlepiej wsadzić ją do wody. Sam pieniek w miejscu tam, gdzie jest ścięta, wsadzić do wody i niech ta choineczka jak najdłużej po prostu tej wilgoci jeszcze ciągnie i tego.
I wtedy ta choinka, no mamy pewność, że dłużej postoi nam po prostu później, bo to jest szok y, dla takiego drzewka, które rosło na powietrzu, te warunki atmosferyczne jakie są, jest ciepło, jest zimno. Wnosimy do ciepłego pomieszczenia i po prostu no, temperatura się wtedy zmienia, bo wiadomo, że jest ciepło i, i ona mniej, mniej nam postoi po prostu.
Wybór choinki to decyzja, która wpływa na atmosferę świąt. Warto zatem poświęcić chwilę na znalezienie idealnego drzewka, które będzie ozdobą każdego domu.
No bo to jest całkiem inaczej, pachnie ładnie, no dlatego żywa jest zawsze żywa.
Powiem tak, i zapach, a później wykorzystuję drzewko i wsadzam. Za każdym razem nam się przyjmuje. Jeszcze nie było takiej e, sytuacji, żeby się nie przyjęła.
Kiedy święta przeminą, choinka wygląda coraz marniej, a jej igły zaczynają sypać się na podłogę. Dlatego najwyższy czas się jej pozbyć. Jak to zrobić, żeby było ekologicznie i bez szkody dla środowiska?
To musi być chyba zawożone do y, zakładu usług miejskich i tam dopiero oni przerabiają to na biomasę, czyli tam to jest zrębkowane i, i wtedy już jest, kończy się ten żywot tej choinki.
Ci, którzy mają przydomowe ogródki, mogą wykorzystać pocięte gałęzie choinki do okrycia roślin. W ten sposób zapewni się im dodatkową ochronę przed mrozem. Przy kupowaniu świątecznego drzewka warto również wziąć pod uwagę, aby pochodziło z legalnego źródła.
Coraz bliżej święta Bożego Narodzenia, a to czas, kiedy uaktywniają się złodzieje stroiszu. Pracownicy służby leśnej mówią, że w lasach Nadleśnictwa Ostrowiec Świętokrzyski taki proceder też występuje. W ubiegłym roku w Lasach Świętokrzyskich Straż Leśna ujawniła czterdzieści kradzieży.
Zdarzają się przypadki kradzieży obłamywania gałązek jodłowych, które dla tych drzewek no niestety niejednokrotnie są wyrokiem śmierci, gdyż te gałązki są obłamywane na całej wysokości drzewa, które no nie jest, jest wtedy małe i ma do, załóżmy do dwóch metrów wysokości. I takie gałązki najłatwiej są łamać i one są najba- najbardziej cenne.
Na sprzedaży nielegalnie pozyskanych gałązek i choinek nadal można nieźle zarobić, dlatego policja i leśnicy zapowiadają kontrolę.
Co roku prowadzimy akcję na naszym targowisku w Ostrowcu, łącznie z policją, ewentualnie z Strażą Miejską. I ci Państwo, co sprzedają, już są przyzwyczajeni do tego, że muszą mieć zaświadczenie, ewentualnie asygnatę z nadleśnictwa o, świadczącą o legalności pozyskania tych, tych gałązek.
Za nielegalne pozyskiwanie gałązek czy wycinanie choinek grozi mandat do pięciuset złotych. Złodziej może też stanąć przed sądem i dostać grzywnę do pięciu tysięcy złotych plus nawiązka dla nadleśnictwa w kwocie pięciuset złotych. Dlatego kupując świąteczne ozdoby warto zastanowić się, jakie źródło pochodzenia one mają.
W dwóch leśnictwach prowadzona jest sprzedaż choinek. Jest to leśnictwo Jeziórko i Piaski.
Po kontakcie z leśniczym można się umówić. Na stronie nadleśnictwa też są terminy, w których prowadzona jest sprzedaż.
Ministerstwo Klimatu i Środowiska chce zastopować kradzież gałązek jodłowych z lasów. Do Ministerstwa Sprawiedliwości złożyło właśnie propozycję zmian w prawie, aby taki czyn był nie tylko wykroczeniem, ale i przestępstwem.
Więcej o świątecznej choince, bez której nie wyobrażamy sobie świąt, powiemy w dzisiejszym popołudniowym bloku programowym, na który już teraz Państwa zapraszam. Udajemy się teraz do Ćmielowa, gdzie została podpisana umowa na realizację projektu pod nazwą Kompleksowe Usługi Społeczne, w ramach którego powstanie między innymi bezpłatna wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego.
Blisko milion sto tysięcy złotych dostała gmina Ćmielów na projekt, w którym zaangażowane zostaną trzydzieści cztery osoby. Burmistrz Joanna Suska podpisała umowę z wicemarszałkiem województwa świętokrzyskiego.
To odciąży budżet, to przede wszystkim pozwoli, odją- o, pozwoli objąć wsparciem te osoby najbardziej potrzebujące. Dotychczas gmina Ćmielów zapewniała taką opiekę specjalistyczną dla czterdziestu czterech podopiecznych, które się zgłosiły. Są to osoby, które nie tylko kwalifikują się według ustawy o pomocy społecznej, ale których kryteria dochodowe przewyższają tą kwotę.
Finansowana będzie również opieka psychologiczna dla mieszkańców, którzy będą chcieli spotkać się ze specjalistą. To także szkolenia pracowników ośrodka opieki społecznej. W ramach projektów zostanie utworzona bezpłatna wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego. Wypożyczalnia ruszy w lutym i będzie się mieściła w budynku, w którym swoją siedzibę ma dzienny klub seniora.
Mieszkaniec tylko udając się do tej instytucji będzie mógł ten sprzęt pozyskać na tyle, ile właśnie wskazują jego zalecenia lekarskie.
Zakres możliwości, które oferuje projekt, są bardzo szerokie.
Te projekty służą temu, żeby czasami najprostsze czynności wykonać, bo dla nas, ludzi zdrowych, jest to oczywiste, prawda? Ale nie każdy po prostu może się udać do apteki.
Wsparciem będą objęte osoby starsze, niepełnosprawne, te najbardziej potrzebujące. Wiemy, że nasze społeczeństwo się starzeje i takie wsparcie w postaci usług opiekuńczych jest naprawdę bardzo potrzebne. A takie wsparcie jest potrzebne, czy najbardziej skuteczne właśnie w środowisku domowym.
Obecnie czterdzieści cztery osoby korzystają z usług opiekuńczych w gminie Ćmielów. Dzięki dotacji z Urzędu Marszałkowskiego zwiększy się liczba osób, które skorzystają z takiego wsparcia.
Usługi opiekuńcze są to usługi, gdzie idzie opiekun w środowisko. Będą to usługi w miejscu zamieszkania osób niepełnosprawnych. Taki opiekun pomaga Osobom przede wszystkim z niepełnosprawnością w codziennym funkcjonowaniu. Są to zabiegi obejmujące przygotowanie posiłków, zabiegi pielęgnacyjne, higieniczne, wyjście do sklepu, zrobienie zakupów, które są niezbędne, wykup leków, załatwienie potrzeb u lekarza, przepisanie recepty, wszystko, czego takie osoby wymagają.
Zwiększy się też liczba osób, które będą świadczyć te usługi. Obecnie Ćmielowski Ośrodek Pomocy Społecznej zatrudnia na umowę o pracę pięciu opiekunów świadczących usługi społeczne.
W Telefaktach czas na informacje ze świata kultury. W niedzielę poznaliśmy finalistów konkursu Cztery żywioły, cztery wymiary. Konkurs został zorganizowany przez Biuro Wystaw Artystycznych i Młodzieżową Radę Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego.
Ponad trzydzieści prac wpłynęło do Biura Wystaw Artystycznych w Ostrowcu Świętokrzyskim w związku z konkursem Cztery żywioły, cztery wymiary. W niedzielę piętnastego grudnia w czwartym wymiarze międzypokoleniowej przestrzeni twórczej poznaliśmy finalistów konkursu organizowanego wspólnie przez B W A i Młodzieżową Radę Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego.
Moja praca nazywa się For Elementum i ona przedstawia wszystkie żywioły w połączeniu z naturą.
Przedstawiłam tutaj na, do konkursu trzy moje prace. E, tytuły Ogień, Pożoga, Żar. Następna praca to jest właśnie żar. To jest w technice wykonane farbami akrylowymi.
Członków jury cieszy fakt, że większość nadesłanych prac stało na wysokim poziomie, dzięki czemu poprzeczka konkursu zawieszona była wysoko.
Jak zwykle jury miało ciężkie zadanie, bo zawsze dochodziło do momentu, w którym trzeba było wybrać na przykład cztery bardzo dobre prace i z tych czterech bardzo dobrych wybrać tą jedną najlepszą. I tu już były schody. Rzeczywiście było troszkę prac jak gdyby odstających, ale pełnych entuzjazmu i też żeśmy to doceniali.
Kompletne, różne, często dzielące e, dekady poszczególnych uczestników. Różne spojrzenie e, na kwestie żywiołów, e, które determinują nasze życie.
Konkurs plastyczny został stworzony w celu ukazania i docenienia talentów artystów powiatu ostrowieckiego w różnym wieku. Tematyką konkursu były cztery żywioły, które mogły być przedstawione w formie rysunku, pracy malarskiej czy fotografii. Konkurs był podzielony na trzy kategorie wiekowe: uczniowie klas siedem osiem szkół podstawowych, uczniowie szkół ponadpodstawowych oraz osoby powyżej dziewiętnastego roku życia.
Naszym celem i zadaniem było to, aby na przykład skompletować formularz zgłoszeniowy, aby kontaktować się z tymi uczestnikami, aby te terminy były jednak dopracowane.
No i tak samo pomagaliśmy tutaj w aranżacji tej wystawy.
Było to nie lada wyzwanie, było mnóstwo pracy, mnóstwo po prostu chęci i serca trzeba było do tego włożyć. Zawsze chcemy, żeby właśnie wyglądało tak jak dzisiaj, czyli pełno ludzi, super atmosfera.
Zwycięzcą w kategorii szkół podstawowych została Maja Przydatek. Pierwsze miejsce w kategorii szkół ponadpodstawowych zajęła Aleksandra Kwapisz. W kategorii osób powyżej dziewiętnastego roku życia pierwsze miejsce zajęła Jolanta Kozieł.
Ze świata kultury przenosimy się do świata sportu. W miniony weekend zawodnicy rywalizowali o medale indywidualnych mistrzostw Okręgu Świętokrzyskiego. Imprezę zorganizowano w ramach dwudziestego dziewiątego turnieju bokserskiego imienia Bronisława Kubickiego.
Jakub Górnisiewicz z uśmiechem na ustach przygotowuje się do walki o złoty medal indywidualnych mistrzostw Okręgu Świętokrzyskiego.
Znam swojego rywala, strategia już jest obrana i wydaje mi się, że będzie dobrze. Trzeba będzie czekać na okazję, żeby wyprowadzić serię doprowadzającą do liczenia, a nas tak trzeba będzie na spokojnie po prostu trzymać na, na odległość. No i mówię, no czekać na tę sytuację.
W finałowym pojedynku kategorii kadetów do sześćdziesięciu trzech kilogramów Kuba pewnie wypunktował Patryka Podgórskiego ze Skalnika Wiśniówka. Radość była podwójna, bo ze złotego krążka cieszyła się również jego siostra Kasia. Ona była najlepsza w kategorii kadetek do pięćdziesięciu dwóch kilogramów.
Powiem tak, no jesteśmy rodzeństwem, więc wiadomo, że czasami sobie dokuczamy, ale jak trzeba, to zawsze sobie pomagamy, motywujemy się.
Pięściarze K S Z O w trakcie indywidualnych mistrzostw Okręgu Świętokrzyskiego zaprezentowali się z fantastycznej strony. Zdobyli łącznie osiemnaście medali, trzynaście złotych i pięć srebrnych. Taki dorobek pozwolił ostrowieckiemu klubowi sięgnąć po mistrzostwo okręgu. Jaki był to rok dla sekcji bokserskiej K S Z O?
No, wydaje mi się, że nie do końca, nie do końca wykorzystaliśmy potencjał, bo na Mistrzostwach Polski Młodzików zdobyliśmy tylko jeden medal. To mnie osobiście boli, bo gdzieś tam wierzyłem, że tych medali przywieziemy więcej z Mistrzostw Polski Młodzików.
Co najmniej trzy.
Aczkolwiek, aczkolwiek z każdej imprezy centralnej przywieźliśmy medal.
W miniony weekend ostrowiecka hala była świątynią pięściarstwa. Należy podkreślić, że Mistrzostwa Okręgu zorganizowano w ramach turnieju imienia Bronisława Kubickiego. Swoją postawą w ringu zawodnicy oddali hołd lokalnej legendzie boksu.
Jest to taki turniej bardzo u nas już rozpowszechniony, to już bodajże jest dwudziesta dziewiąta edycja. dwudziesta dziewiąta edycja.
Tak jest, tak, tak, tak.
W przyszłym roku na trzydziestą, na trzydziestą pewnie będziemy jakąś ekstra galę organizować, żeby to uczcić pamięć Bronisława Kubickiego. No jest to na pewno bardzo ważna data i bardzo ważny turniej w naszej sekcji.
Najlepszym zawodnikiem dwudziestego dziewiątego turnieju imienia Bronisława Kubickiego został Aleksander Masternak z K S Z O. Warto jeszcze dodać, że ostrowiecki klub uplasował się na dziewiątym miejscu w klasyfikacji Federacji Sportu Młodzieżowego za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
W dzisiejszych Telefaktach to wszystko. Przed nami regionalna prognoza pogody i zapowiadany popołudniowy blok programowy. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca Świętokrzyskiego i regionu. Dziś w nocy deszcz, na termometrach siedem stopni Celsjusza, wiatr o sile osiemnastu kilometrów na godzinę. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale, będzie zimno i mokro, a biometr niekorzystny. Jutro w dzień zachmurzenie umiarkowane, na termometrach dziewięć stopni Celsjusza. Wiatr będzie wiał z prędkością osiemnastu kilometrów na godzinę. Ciśnienie tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali, biometr korzystny. Była to prognoza pogody.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.